Hej moi drodzy, witam was w mojej kolejnej recenzji Transformers. Tym razem mamy klasę Voyager Studio Series Revenge of the Fallen Starscream. Numer seryjny tej figurki to SS-21, czyli Studio Series, no i oczywiście numer figurki 21. No i jest to zdradliwy Decepticon Starscream. Tak oto prezentuje się on od przodu. Ma takie kurze łapki, można powiedzieć tutaj, jeżeli chodzi o nogi. Właśnie Decepticony w filmach Michaela Bay'a były stylizowane tak mniej ludzko, a Autoboty bardziej. Oczywiście kolory w tej figurce nie do końca się zgadzają z filmem, ponieważ wszystko, co tutaj jest białe, to powinno być srebrne. Też tutaj ta szyba, no, w filmie nie była na pewno pomarańczowa. Ale wydaje mi się, że ta figurka byłaby wtedy mniej ciekawa. Od tyłu prezentuje się tak. Nie widać tutaj żadnych niewypełnionych przestrzeni, żadnych pustek tutaj nie ma praktycznie. Tutaj są jeszcze detale pod skrzydłami tutaj, więc bardzo, bardzo fajnie. Tutaj widać dziób samolotu. <laughs> To mogliby jakoś zakryć akurat. No ale tak ogólnie nie jest źle. Mamy tutaj parę złotych detali. No i tutaj na głowie możemy dostrzec w tym miejscu na czole symbol Decepticonów. Dobra, no to przejdźmy do artykulacji tej figurki, no i będziemy iść od góry do dołu. Dobra, no więc zaczynając od głowy, głowa może się kręcić. Tutaj mamy obrót 360 stopni. O proszę. Dalej głowa może spojrzeć lekko do góry, na dół niestety już nie. Dobra, przechodzimy do rąk. Możemy oczywiście je wyprostować, by ustawić go w T-pose. Dalej mamy obrót w tym miejscu. Mamy w tym miejscu również zgięcie. Dalej obrót w bicepsie, również 360. Mamy jedno zgięcie w łokciu i mamy drugie zgięcie w łokciu. Dalej mamy zgięcie w nadgarstku. No i dłoń jest na kulce, a więc może się ruszać w dowolną stronę. Jeżeli chodzi o drugą rękę, to mamy dokładnie to samo. Dalej w talii nic, w biodrach również nic. Jeżeli chodzi o nogi, no to może on kopnąć tak wysoko do przodu. Do tyłu również może kopać, jeżeli tutaj zegniemy, to nawet bardziej. Może również kopnąć w bok.
Oprócz tego w związku z transformacją noga może pójść do tyłu, w ten sposób się ustawić. Dalej mamy jedno zgięcie w kolanie tutaj, mamy drugie zgięcie w kolanie w tym miejscu. No i mamy w kolanie również obrót 360. A jeżeli chodzi o stopy, no to pazury mogą się zginać w ten sposób. No więc to tyle, jak chodzi o artykulację tej figurki. Teraz przejdźmy do akcesoriów. Otóż jeśli chodzi o akcesoria dla Starscreama, ma on energonową piłę. No i jak widać, jest to piła tarczowa, która kręci się jak najbardziej. Ma ona ten ładny, przezroczysty, pomarańczowy, energonowy kolor. Mamy tutaj również złote zdobienia, tak jak na samej figurce. Jak widzimy, jest ona wyposażona w peg. Ma tutaj dwa prostokątne porty, a także również tutaj ma taki klip. No i tę piłę za pomocą tego tutaj pega możemy przymocować mu do rąk, ponieważ ma tutaj porty na przedramionach. No i teraz trochę ciężko się to wchodzi, ale jest! Proszę bardzo. I Starscream ma teraz piłę energonową. Ale to nie wszystko, co z tą piłą energonową możemy zrobić, ponieważ jak wiemy, raczej bronie energonowe są u Transformerów transformowane z rąk. Ten efekt również możemy uzyskać. Moi drodzy, jak to zrobić? Otóż tutaj mamy taką prostokątną wypustkę, a także po wewnętrznej stronie dłoni mamy w tym miejscu prostokątny port. Także zginamy w nadgarstku, a następnie za pomocą połączenia kulkowego możemy te dłonie również zagiąć, tak żeby to weszło w ten port. Teraz utworzyło nam się tutaj z przodu coś takiego. Tutaj mamy idealne dwa wgłębienia i możemy ten klip tutaj wsunąć. O, proszę bardzo. No i mamy Starscreama z piłą energonową transformowaną z ręki. Ale moi drodzy, to nie wszystko i myślę, że Starscreama możemy na chwilę na bok odsunąć, by to wszystko się tutaj zmieściło. Jak to Studio Series ma w zwyczaju, mamy w pudełku taką kartonową wycinkę, która służy jako tło i możemy postawić tutaj figurkę. O, proszę bardzo, w ten sposób to wygląda i Starscream może być postawiony tutaj. I to tło przedstawia leśną bitwę, oczywiście pamiętny moment z filmu Revenge of the Fallen. Mamy tutaj logo filmu. Samo tło wygląda w ten sposób. Tutaj mamy oczywiście napis Transformers i logo Autobotów. Tutaj mamy logo Generations. Mamy tutaj również numer figurki, no i napis, że jest to Studio Series. Natomiast od tyłu jest to już mniej majestatyczne, no bo jest to po prostu karton. Okej, moi drodzy, a więc przechodzimy do porównań i najpierw mamy porównanie do klasy Deluxe. Pamiętamy, to jest klasa Voyager, a więc klasa wyżej. To jest klasa Deluxe, War for Cybertron Siege Sideswipe. Widać te różnice w wysokości.
Dalej mamy tutaj nieco wyższego Deluxa, przez te tutaj elementy wystające jest on trochę wyższy od Sideswipe'a. To jest War for Cybertron Siege Cog. Proszę bardzo. Tak się prezentują obok siebie. No nawet z tymi elementami tutaj sięga on Starscreamowi najwyżej do ramion. Więc no widać różnicę pomiędzy Deluxe a Voyager. Dobra, no to czas na transformację. W jaki sposób nasz Starscream się transformuje, moi drodzy. Przechodzimy do nóg. Pierwsze co robimy, to zaginamy pazury. W ten sposób, tak żeby były prosto po prostu. Po prostu prosto. I tutaj mamy prostokątne wypustki. Natomiast tutaj na udach ma prostokątne porty. No i zginamy w tym miejscu, a następnie zginamy tym drugim zgięciem w kolanie i to wszystko powinno się dopasować. I teraz z drugiej strony robimy dokładnie to samo. O proszę. I mamy nogi zgięte. Weźmy może ręce na boki, żeby nam nie przeszkadzały. I teraz odwracamy do tyłu i za pomocą tych zawiasów, które pokazywałem przed chwilą, możemy nogi dać do tyłu. Gdy to zrobimy, to moi drodzy, tutaj mamy prostokątną wypustkę, a w tej nodze mamy prostokątny port. I gdy je damy na maksa do tyłu, to one powinny się w tym miejscu właśnie połączyć. Chwytamy te skrzydła i je odczepiamy. I wyprostujmy je jak na razie tak, żeby nam nie przeszkadzały. Teraz odwracamy do przodu i chwytamy te tutaj elementy i otwieramy je w ten sposób. I teraz wracamy do tyłu i chwytamy te części skrzydeł i obniżamy je w dół, w dół, w dół. O, proszę bardzo. Tak to powinno wyglądać. Teraz otwieramy ten panel tutaj, a także na dole musimy otworzyć ten panel tutaj. Te dwa panele powinny być otwarte. Teraz chwytamy kokpit i zaczynamy podnosić, aż wreszcie głowa będzie w tym miejscu. I teraz ten panel możemy zamknąć. Tego panelu jeszcze nie zamykamy na razie. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do rąk. Musimy, moi drodzy, zrobić z dłonią to, co w przypadku wkładania piły. A więc musimy zgiąć w nadgarstku, a następnie mamy po wewnętrznej stronie dłoni prostokątny port, a tutaj mamy prostokątną wypustkę, także ta dłoń tutaj wskoczy nam ładnie. Obracamy w łokciu o 180 stopni. Następnie zginamy w tym miejscu, a następnie zginamy jeszcze tutaj. I tak to powinno wyglądać. Zginamy w nadgarstku. To powinno wejść w ten prostokątny port. Obracamy w łokciu, zginamy w tym miejscu i zginamy w tym miejscu. Teraz te ręce powinny być zgięte w tym miejscu, aby weszły do środka.
Hop, no dalej. Są. Dobra, moi drodzy. Gdy te ręce są już w środku, możemy zobaczyć, że tutaj mamy takie prostokątne wypustki, prawda? Natomiast tutaj mamy takie brzydkie coś, czego chyba w samolocie tutaj nie powinno być. I co to jest? Tutaj mamy dwa takie prostokątne rowki i moi drodzy, zginamy to i te wypustki powinny idealnie wejść w te rowki. O, właśnie w ten sposób tutaj. I teraz jak widzimy, trochę się tu naprawiło, to już wygląda lepiej. No i teraz wracamy do rąk. Tutaj na tych rękach mamy dwie prostokątne wypustki, natomiast tutaj w środku znajdują się dwa prostokątne porty. Co robimy? Oczywiście, moi drodzy, musimy to jakoś włożyć. A więc zginamy tutaj w łokciu tym hopsa i z drugą to samo. Tak, żeby to wszystko się tam przyczepiło ładnie. Ok, weszło. Dobra, no i co teraz? Teraz zginamy jeszcze drugi raz w łokciu i dociskamy. Ok, tak żeby wszystko tutaj ładnie weszło. Dociskamy, dociskamy. Oj, tutaj coś jest krzywo. To musi być równo, tak żeby ok, wszystko się docisnęło i tak to powinno wyglądać. Teraz możemy ten panel zamknąć. Zostały nam skrzydła. Ten element tutaj zawiera prostokątny port, a tutaj mamy prostokątną wypustkę, a więc zawijamy to tak, żeby to wszystko tutaj weszło. No i teraz możemy jeszcze raz tę całą sekcję zawinąć i proszę bardzo, mamy tutaj. Jeszcze z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Hop. No i teraz. Te dwie sekcje skrzydeł powinniśmy docisnąć, docisnąć. O, proszę bardzo. I to weszło. Tutaj ten metalowy się dosunął do końca. Z drugiej strony jeszcze nie, a więc musimy docisnąć to skrzydło. Hopsa, hopsa. I proszę bardzo, wszystko jest. Co robimy teraz? Teraz, moi drodzy, bierzemy ten zawias tutaj i hop, to wszystko na dół. Tutaj mamy taką prostokątną wypustkę, natomiast tutaj znajduje się takie wgłębienie w tym miejscu. Także ta wypustka powinna wejść pod to i w to wgłębienie. Właśnie w ten sposób. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo, aż to wszystko kliknie. Teraz tutaj mamy kolejne dwie prostokątne wypustki. Tutaj mamy prostokątne porty i to powinno też wszystko wejść. Bierzemy te tutaj małe skrzydełka i podnosimy je do góry. No i samolot jest praktycznie przetransformowany. Transformacja ma 26 kroków. No i ten samolot, jeżeli chcemy go postawić, no to, drodzy Państwo, możemy wysunąć mu kółka. Bierzemy tutaj tę sekcję i ją rozwijamy. I z drugiej strony dokładnie to samo. Mamy już dwa kółka. Natomiast trzecie kółko musimy podważyć ten tutaj i wysuwamy całą resztę i mamy trzecie kółeczko.
I proszę bardzo, nasz samolot sobie stoi. Jeżeli chodzi o przechowywanie akcesoriów, to nasz Starscream ma wyznaczone miejsce na swoją piłę. Odwracamy go, tutaj znajdują się dwie prostokątne wypustki, natomiast na tej pile, jak już pokazywałem, są dwa prostokątne porty i one służą właśnie do tego, żeby to tutaj przyczepić. I proszę bardzo, ta piła jest z tyłu i nawet jej aż tak nie widać, chyba że spojrzymy od złej strony na ten samolot. No więc tak wygląda właśnie Alt Mode Starscreama. Mamy tutaj bardzo ładne cybertrońskie tatuaże. Mamy tutaj jakiś cybertroński symbol, natomiast na drugim skrzydle znajduje się symbol Decepticonów. I tutaj, moi drodzy, w kokpicie możemy zauważyć, że w środku jest siedzenie dla pilota i wszystko tutaj pięknie jest. Tak nasz samolot wygląda od przodu. Tutaj mamy widok od boku i tutaj trochę już widać, że no coś tu jest. Od tyłu mamy tutaj te całe silniki odrzutowe, no ale tutaj widać już chyba najbardziej, że no coś tu od spodu jest. Tutaj mamy widok od góry, który chyba jest najlepszy. No i od dołu mamy tutaj całą tę sekcję z rękami i tym panelem, no ale nic z tym nie zrobisz. No i szczerze to nie za bardzo widać jakiekolwiek elementy robota tutaj. Bardzo fajnie jest tutaj to zrobione, żeby wszystko się tak zlewało, żeby nie dało się tego rozpoznać, że to się transformuje w robota. No i nasz Starscream nie jeździ, ponieważ te kółka się nie kręcą i jeżeli spróbujemy, żeby jeździł, to tylko wszystko porysujemy, a więc nie robimy tego. Samolot i tak nie ma jeździć, tylko ma latać, moi drodzy. Okej, no to tutaj mamy porównanie ponownie z klasą Deluxe War for Cybertron Siege Sideswipe. Proszę bardzo, z samochodzikiem takie porównanie, no. Znowu widać różnicę pomiędzy Voyagerem a Deluxem. I teraz ponownie mamy porównanie z Kogiem z War for Cybertron Siege, również klasa Deluxe, ale tym razem nasi panowie są prawie że równi. Kog jest nadal mniejszy, ale no w formie pojazdu najbardziej tutaj już możemy mówić o całkiem podobnej skali, no nie? Okej, moi drodzy, jeśli ktoś chciałby zobaczyć odwrotną transformację, to w linku w opisie znajduje się nagranie, jak wykonuję właśnie odwrotną transformację. Dobra, a więc podsumowując tę recenzję, myślę, że Starscream jest naprawdę porządną figurką. Jeżeli chodzi o Alt Mode, no to jak najbardziej podoba mi się. Od spodu co prawda są minimalne, minimalne wystające części, ale no nie jest to tak złe jak przy niektórych innych Transformerach, więc to jest naprawdę wybaczalne. Jeżeli chodzi o pozowalność, no tutaj może być ciężko, zwłaszcza że on ma te takie kurze nóżki i bardzo ciężko ustawić go w jakichś ciekawszych pozach. No i ręce przede wszystkim. Ręce mają tyle punktów artykulacji, że no to może być przytłaczające, moi drodzy. To jest może ten przykład, w którym im więcej artykulacji, <laughs> tym gorzej.
Ale no rozumiem, że niektóre miejsca tej artykulacji w rękach no to były potrzebne, żeby go przetransformować. Co dalej? Jeżeli chodzi o ustawienie go, no to dużego problemu nie ma. Oprócz tego, że czasami jeżeli go za bardzo przechylimy do przodu, no to właśnie przewraca się. Nie ma tego problemu z przewracaniem się do tyłu, ponieważ ma tutaj te obcasy <laughs> zrobione z kół. To mają być chyba ostrogi, ale wolę mówić obcasy, ponieważ Transformers Prime miał obcasy i tak. Nie pytajcie. No więc ogólnie wydaje mi się, że ta figurka jest całkiem spoko, ma swoje wady, ale jest naprawdę przyzwoita. Jeżeli ktoś chce jakiegoś Voyagera, to może nie jest to najlepszy Voyager, jaki istnieje, ale jest dobry po prostu.